Przed każdym świętem, przed wakacjami apelujemy do Państwa w zasadzie o to samo, o rozwagę i ostrożność na drogach. Jeśli wyjeżdżamy na święta, pomyślmy o tym, abyśmy również bezpiecznie z tych świąt wrócili. Drogi mogą być zatłoczone, zwłaszcza jeśli wyjeżdżamy na drugi koniec Polski, w inne rejony. Tam jest ten ruch być może zupełnie inny niż u nas. Trzeba zabrać ze sobą zdrowy rozsądek, przede wszystkim być wypoczętym, zapiąć pasy bezpieczeństwa, dzieci w fotelikach upiąć, aby nie powodować tego zagrożenia bezpieczeństwa zarówno dla siebie, dla osób, które przewozimy, jak też również dla innych uczestników ruchu drogowego. Zważajmy uwagę na osoby piesze, które nie zawsze być może zdają sobie sprawę z tego, że poruszanie się po drogach po zmroku stanowi zagrożenie dla ich życia. Jeśli jesteśmy osobą pieszą, nośmy kamizelki odblaskowe, elementy odblaskowe, czy też zwykłą latarkę lub też podświetlmy się telefonem komórkowym. Wtedy będziemy bardziej widoczni, będziemy widoczni dla samochodów nadjeżdżających i być może nasze życie wtedy jesteśmy w stanie skutecznie ochronić. Jeśli wyjeżdżamy, zadbajmy o to, aby życzliwy sąsiad zwrócił uwagę na nasze mieszkanie. Zamknijmy okna, zamknijmy drzwi, zabezpieczmy to, aby nie było możliwości wejścia do tego mieszkania. Również zakupy w sklepie. Postarajmy się, aby w ferworze tego całego zamieszania, abyśmy się nie stali ofiarą kradzieży, aby nasze pieniążki, które posiadamy gdzieś w torebce, były pochowane w ubraniu od wewnątrz, abyśmy nie nosili torebki zapięciami od zewnątrz, aby tej torebki, tu głównie do kobiet oczywiście, aby tej torebki nie zostawiać gdzieś w przymierzalni, na ladzie, gdzie łatwo może być przechwycona przez osobę, która będzie chciała taką torebkę zdobyć. Również jeśli chodzi o mężczyzn, często zdarza się tak, że mężczyźni portfel noszą w tylnej kieszeni spodni. Nie róbmy tego, nie prowokujmy potencjalnego złodzieja do tego, aby nam te pieniądze, dokumenty skradł.